Karmię Bruna nadal piersią. Bruno ma teraz dziewięć miesięcy. Bardzo chciałabym to robić nadal. Natomiast rzeczywiście chciałabym czasami wyjść i zostawić Bruna pod opieką taty. Również zaczęłam pracę, pracuję teraz na pół etatu. Czasami muszę wyjść na dłuższe spotkanie z klientem i wtedy chciałabym, aby niania podała mleko butelką.
Na rynku mamy bardzo szeroki wybór butelek i smoczków o różnych zastosowaniach i dla dzieci w różnym wieku, co dodatkowo utrudnia wybór. Jak zatem wybrać dobrą butelkę i odpowiedni smoczek dla swojego dziecka?
Butelek i smoczków do karmienia dziecka jest bardzo dużo, jest bardzo szeroki wybór. Są szklane, plastikowe, o różnych pojemnościach. Podobnie ze smoczkami. Praktycznie co firma, to, to inny, inny smoczek.
Co jest najistotniejsze w butelce? Nie opakowanie, nie kolor, nie to, że przyjaciółka kupiła swojemu dziecku taki smoczek, choć czasem bywa to dobrą rekomendacją. Najważniejsze jest to, żeby wybierać przede wszystkim produkty firm, które są uznane na rynku i które są licencjonowane.
Wybrałam smoczek pod względem technologii i badań medycznych. Zależało mi, aby przy ssaniu imitował brodawkę kobiecą i nie zaburzał odruchu ssania. Natomiast jeśli chodzi o butelkę, to wybrałam plastikową, przezroczystą, z dobrego, bezpiecznego dla dziecka tworzywa.
Bezpieczeństwo w żywieniu jest absolutnie priorytetem. Zawsze zwracamy uwagę na to, żeby butelka była wyposażona w instrukcję użytkowania. Taką instrukcję naprawdę należy przeczytać, ponieważ są w niej zawarte między innymi wskazówki dotyczące utrzymywania prawidłowego stanu higienicznego akcesoriów dla dzieci. Zawsze zwracamy uwagę na to, żeby materiał, z którego butelka jest wykonana, był odpowiedni do tego typu akcesoriów. Podobnie rzecz dotyczy smoczka. Butelki są oczywiście o różnych pojemnościach dostępne, w zależności od tego, czy podajemy większą ilość mleka, czy to jest tylko dopajanie herbatką. Zwykle jeżeli chodzi o kształt butelki, to jest on determinowany szerokością odpływu smoczka.
Był taki moment, kiedy musiałam mu przez sześć dni podawać pokarm odciągnięty, przygotowany ze względu na przedłużającą się żółtaczkę. Rzeczywiście bałam się, jak to będzie, kiedy już będę mogła go przystawiać do piersi. Na szczęście smoczek, który wybrałam, sprawdził się tutaj całkowicie i bez problemu, tak jakby nie było żadnej przerwy przyssał się do, do piersi i jadł tak jak wcześniej.
Z przyczyn neurologopedycznych my zwykle wybieramy smoczki, które mają szerokie odprowadzenie, właśnie z tego powodu, żeby ich kształt był maksymalnie zbliżony do kształtu piersi kobiecej. Zatem aktualną preferencją z punktu widzenia rozwoju aparatu oralnego jest korzystanie ze smoczków o szerokim odpływie. Smoczki silikonowe, takie przeźroczyste, zawsze są smoczkami bardziej wymagającymi dla dziecka, ponieważ sam materiał jest twardszy niż kauczuk i na dodatek łatwiejszy w użytkowaniu, ponieważ tak szybko smoczki silikonowe nie rozbijają się, nie zmieniają swojego kształtu, jak smoczki kauczukowe. W samej butelce wprowadzone są odpowiednie profile, które nie tyle nadają jakiś walor estetyczny butelce, co umożliwiają prawidłowe ułożenie butelki w ręce rodzica. Dają możliwość stabilnego ułożenia butelki. Te profile zachęcają nas wręcz do tego, żebyśmy w ten sposób pozycjonowali rękę w czasie podawania butelki. Niektórzy producenci wyposażają butelki w specjalne kapsle. Te kapsle, zwykle przeźroczyste, służą nam później jako pierwsze kubeczki do picia, tak zwane kubeczki treningowe, wyposażone w specjalny kołnierz, który umieszczamy za dolną wargą dziecka. Dodatkowo przeźroczystość tego kubeczka powoduje, że dokładnie wiemy, w którym momencie płyn jest podawany do wnętrza jamy ustnej dziecka. Antykolkowość smoczków wiąże się z bardzo precyzyjnym mechanizmem odpowietrzania. Odpowietrzanie smoczka to jest zapewnienie dziecku komfortu żywieniowego. Pozwala na brak incydentów zmieszania oddychania, połykania i ssania. Zmniejsza ryzyko zakrztuszenia, ale co najważniejsze, przy dobrych systemach odpowietrzania, zwykle umieszczonych w podstawie smoczka pod kołnierzem, który jest w tej chwili zamontowany na butelce. Jeżeli odkręcimy ten kołnierz i wyciągniemy smoczek, to zaobserwujemy od Dołu smoczka specjalny mechanizm z taką dziurką oraz profilem w samym smoczku umieszczony, który daje dziecku możliwość odprowadzenia powietrza z wnętrza butelki wtedy, kiedy ma być pobrane mleko.
Gdy wybierzemy już odpowiednie akcesoria do karmienia mlekiem mamy lub modyfikowanym, trzeba jeszcze poznać zasady ich użytkowania.
Te wszystkie smoczki, butelki, gryzaki, zabawki musimy myć, a do tego jeszcze smoczki i butelki wyparzać. Na pewno w pierwszych miesiącach, kiedy ta odporność dziecka jest minimalna, kiedy go w dodatku <clears throat> nie karmimy piersią, więc nie dajemy mu tej immunoglobuliny, która chroni jego przewód pokarmowy, tym bardziej wtedy musimy dbać o, o czystość i jałowość tych wszystkich ym, y, jego gadżetów.
Butelki i smoczki przez pierwsze półrocze życia dziecka wyparzamy. Można do tego celu używać garnka z gotującą się wodą. Akcesoria przy pierwszym użyciu wymagają około pięciu minut gotowania. Potem już tylko wyparzania. Pomocne przy tej czynności mogą okazać się wyparzone wcześniej sztućce lub szczypce odporne na wysoką temperaturę.
To znaczy, no możemy to ułożyć na papierowym ręczniku, na lnianej ściereczce, która jest wyprasowana i, i wyprana, jest czysta i najlepiej, żeby była przeznaczona specjalnie dla, dla dziecka i dla jego butelek i smoczków.
W sklepach dziecięcych dostaniemy także specjalne wyparzacze, zwane popularnie sterylizatorami. Działanie odkażające zawdzięczają gorącej parze wodnej. Mamy też możliwość użycia specjalnych butelek do wyparzania w kuchence mikrofalowej.
Z wiekiem poprawia się odporność i, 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 i jakość tego przewodu pokarmowego, więc nie musimy mm, wszystkiego wyparzać za każdym razem.
Pozostaje kwestia innych gadżetów, na przykład podgrzewacza czy opakowań termoizolacyjnych na butelkę.
Używam podgrzewacza i bardzo sobie cenię dzięki temu mleko, które zostawiam lub które jest wyjęte z lodówki, można podgrzać i podać w temperaturze, w której byłoby ściągnięte z piersi.